Dzisiaj porozmawiamy o pewności siebie. Ile razy powiedziałaś sobie, nie mam pewności, żeby iść na siłownię, iść pobiegać w parku? Powiem Ci coś, co Cię zszokuje. Pewność siebie przychodzi i wynika z działania. Więc najpierw trzeba działać, żeby poczuć się pewnym siebie. Idź na siłownię, idź pobiegać do parku, żeby w końcu poczuć się pewna siebie. Powtarzanie tego działania regularnie, praktykowanie tego powoduje, że masz nową umiejętność, że zaczynasz być w tym dobra. Nie czekaj, aż poczujesz się gotowa. Zacznij, mimo że się boisz. Idź na siłownię, idź pobiegać. Zrób to dla siebie, nie dla innych. Za każdym razem, gdy podejmujesz działanie, twój umysł uczy się nowego wzorca. Potrafię. Powtarzasz to, utrwalasz i w pewnym momencie twoje ciało, twój mózg, twoja energia zaczynają w to wierzyć. I zgadnij, co wtedy się dzieje. Twoja pewność siebie eksploduje, wybucha przez sufit i rozwala system. Bo już nie musisz udawać, że jesteś pewna siebie. Ty jesteś tą osobą. Działając, właśnie nią się stajesz. Pewność siebie nie przychodzi przed działaniem. Ona rodzi się w działaniu.